Paweł Kobyliński, Gliwicka kartka z kalendarza. pierwszego października tysiąc osiemset czterdziestego roku urząd burmistrza Gliwic objął Franz Nerke. W tym czasie burmistrzowie pochodzili z nadania, a nie z wyboru. W naszym mieście panowała dość specyficzna sytuacja, gdyż poprzedni burmistrz, RaymundKössler, sprawował ten urząd od tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku do dnia swojej śmierci, czwartego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku. Po śmierci burmistrza RaymundaKösslera pełniącym obowiązki burmistrza został syndyk i komisarz jurysdykcyjny Weidlich. Początkowo urzędowanie burmistrza Franza Nerke zaplanowane było na pół roku. Jego uroczyste wprowadzenie na urząd burmistrza Gliwic miało miejsce ponad rok od momentu przejęcia obowiązków, to jest siódmego listopada tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Ostatecznie Franz Nerke piastował swój urząd do tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku.